Andriy Dombrovskyi z nami po zwycięskim zakończeniu domowego sezonu w tym roku. Bruk-Bet Termalica dwa, Arka Gdynia jeden. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam wszystkich.
Szalone spotkanie, ale po raz kolejny z happy endem. Drugi mecz wygrany, drugi mecz bardzo ważny w kontekście tabeli. Opowiedz, jak, jakie są twoje odczucia, bo dwie różne połowy finalnie zwyciężamy.
No oczywiście nie był to łatwy mecz dla nas. Wiadomo, graliśmy z liderem tabeli. <clears throat> Czasami ciężko nam szło, ale dobrze, dobrześmy to wszystko ogarnęli drużyną razem i myślę, że to jest dobry wynik dla nas i patrzymy w przyszłość i chcemy dalej tak grać.
Na pewno to buduje pozytywnie drużynę, kiedy dwa ostatnie domowe mecze w roku zwyciężacie z mocnymi przeciwnikami, ale powiedz, co zmieniło się, jakich słów użył trener Lewandowski, bo w pierwszej połowie zespół wyglądał dość chaotycznie, nerwowo, a w drugiej zupełnie inaczej wyglądaliście na boisku. Na co zwracał trener uwagę?
<clears throat> No dużo, dużośmy mieli tak, taktycznych takich treningów, ćwiczeń i dobrześmy tak, tak jakby to powiedzieć, że dużo o przeciwniku tak było tych treningów i no nie wiem, każdy chce wygrać, oczywiście czasami inne drużyny, które grają przeciwko nas, też chcą wygrać, czasami to, to nie szło nam, ale teraz mam nadzieję, że tak będzie dalej i będziemy wygrywali i przynosili radość kibicom.
Jak patrzysz na swoją postawę w dzisiejszym meczu, bardzo dużo odbiorów z twojej strony, przechwytów tej piłki, jak ocenisz siebie tak na boisku?
No nie wiem, to chyba nie ja muszę to oceniać swój, swój występ, ale powiem tak, że, <clears throat> że drużyna wygrała i to jest główniejsze.
Co powiedzieliście sobie w szatni zaraz po meczu?
No nie wiem, każdy wie, co ma robić, każdy, każdy gra w piłkę już nie, nie pierwszy rok i ty, tylko podpowiadali każdy drugiemu i tylko, tylko do, do, dobre nastawienie i wszystko.
Teraz w szatni świętujecie, na pewno dobre humory dopisują.
No oczywiście, świętujemy, taki był ważny mecz dla nas, wygrana z liderem tabeli, to jest bardzo dobrze dla nas, cieszymy się z tego i chcemy dalej iść wyżej w tabeli.
Teraz jeszcze tylko ostatni mecz w tym roku, Miedź Legnica i możemy kończyć tę rundę jesienną. Andriy, dziękuję bardzo, gratulacje jeszcze za zwycięstwo jeszcze raz.
Dziękuję bardzo. Wzajemnie.